Siema, z tej strony Kacper. Dzisiaj będzie odcinek bardziej informacyjny. Mam parę tematów, które chciałbym poruszyć. To na pewno pierwsze z nich to, czy podobają Wam się materiały, które aktualnie są na kanale, wiecie, o danych maszynach, o danych B R-ach i tak dalej. I czy ewentualnie chcielibyście je kontynuować. Ja osobiście mogę i nawet bym powiedział, że chcę je kontynuować, ale nie wiem, czy Wam się to podoba. A chciałbym też trafić jakby w, nie wiem jak to nazwać, nie wiem, wasz gust może, nie wiem, ciężko mi to nazwać. To jest taka pierwsza kwestia, którą chciałem poruszyć, prawda? Jak to tam wy widzicie sobie? Bo ja tak szczerze chcę nagrywać takie coś, ale nie wiem, czy to się w ogóle wam podoba i tak dalej. I ewentualnie, jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, to co bym, jakie filmiki z War Thundera mógłbym jeszcze nagrywać, piszcie w komentarze, bardzo chętnie poczytam. Także tak, to była pierwsza. Druga kwestia to kwestia poradników. Chciałem nagrać, ale nie wiem do końca, jakie poradniki chcecie, do czego mają dotyczyć i tak dalej, dlatego najlepiej jakbyście napisali komentarze, mm, jakie poradniki chcielibyście zobaczyć. I nie na zasadzie, nie wiem, poradniki dotyczące latania samolotem, tylko takie konkretniejsze rzeczy, wiecie, na przykład manewry, nie wiem, yy, jak strzelać danym samolotem, jak celować i tak dalej. Yy, na przykład jeszcze, co takiego jeszcze może być, nie wiem, jeżeli chodzi o czołgi, na przykład, nie wiem, właśnie celowanie czołgiem i tak dalej, jak się tam, nie wiem, kont-, kątować, coś takiego. Też jak z kątowaniem to tak średnio, tam mam tylko Tigerem się potrafię <laughs> kątować. Dobra, y, kolejna szybka sprawa do omówienia, czy szybka, no kolejna sprawa po prostu do omówienia to mój Discord. Mm, chciałbym, aby po prostu, ja chciałbym mieć więcej osób na moim Discordzie. Na razie idzie to kiepsko, jest mała aktywność i po prostu trochę mnie to boli. Mm, Chciałem, chciałem taki serwer utworzyć, który miałby sporo osób, byłaby duża aktywność i w ogóle wspólnie byśmy grali i tak dalej. Ciężko idzie, naprawdę bardzo ciężko, dlatego jeżeli widzisz ten film, a nie jesteś na naszym Discordzie, to dam link do mojego Discorda w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że naprawdę ktoś dołączy. Tam jak dołączycie, to regulamin przeczytacie, przeczytać, ja wam zrobię rozmowę rekrutacyjną. Tam jest parę pytań dosłownie. Także mm, chciałbym bardzo mm, to nadmienić. Mm, Kolejną rzeczą dotyczącą takich właśnie tych, to jest mój Twitch. Też mam tam, nie mam tam wcale dużo jakby osób, które są tam na tym Twitchu, więc chciałem również, żeby Żebyście po prostu weszli na mojego Twitcha. Również link jest w opisie tego filmu. Tam mm, nie streamuję co prawda często, to jest fakt. No ale jak streamuję, to już zazwyczaj długo. Więc no. Y, Teraz nie mam w planie żadnych, prawda, y, tu- streamów, ale myślę, że na przyszłość to jest dobra opcja. Co jeszcze takiego bym chciał omówić? Mm, mam taki pomysł na pięćdziesiąt subów, jak już będę miał. Po prostu. Mm, chciałem zrobić taki specjal, taki turniej. Mm, do wygrania będą... Pierwsza to będzie unikalna rola na serwerze, na naszym Discordzie. A druga rzecz to oprócz właśnie tej roli, mm, najprawdopodobniej y, będzie to PaySafe Card dwadzieścia złotych. Stwierdziłem, że w sumie czemu nie? Może być to spoko opcja, że tak to powiem. I stwierdziłem, że jest to w sumie dobry interes, że tak to nazwę. No taki specjal, że, że te pięćdziesiąt osób jest, któreś zgarnie. Oczywiście chcę zrobić turniej w grze War Thunder, także ta, cały kanał w sumie on o tematyce War Thundera, także w-, no to jest właśnie te, to są właśnie te rzeczy takie, że tak to powiem, y, główne takie, które chciałem y, z wami omówić. I co, jeszcze jedna sprawa jest tego, że jutro bądź pojutrze pojawi się film. I teraz do was jest prośba. Macie do wyboru dwie maszyny. Y, Piszcie oczywiście komentarze. Y, Pierwszą maszyną, która jakby jest, będzie dostępna, jest A trzynaście Mark jeden. Wiem, że to jest rezerwa, ale bardzo mi się nią przyjemnie gra i w ogóle. A drugi, powiedzmy, pojazd, żeby też był na takim właśnie niskim B R, że w miarę, nie wiem, Panzer trzy F na przykład, powiedzmy. I możecie wybrać którąś z tych maszyn, którą mam jakby pograć i ja o niej nagram odcinek na jutro bądź pojutrze. Mm, Kwestia jest jeszcze jedna, właśnie zapomniałem wspomnieć dotycząca tych pięćdziesięciu subów. Te pięćdziesiąt subów, powiedzmy, macie czas do końca października, do trzydziestego pierwszego października, do godziny północy macie czas, żeby wbić pięćdziesiąt subów. Wierzę w was bardzo mocno. Y, Mam nadzieję, że naprawdę wbijecie to, bo w sumie taki turniej byłby fajny. Mam już parę takich, y, jakby to nazwać, w tym turnieju rund, coś takiego, co mogłoby być całkiem w sumie ciekawe. Także co, ja wam serdecznie z całego serduszka dziękuję mm, za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaliście do końca. Wierzę w was, jeżeli chodzi o te pięćdziesiąt subów. I co, dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego odcinka, no i cześć.